Profesor Piotr Borkowski jest naukowcem pracującym w Katedrze Aparatów Elektrycznych na Politechnice Łódzkiej. Jego obszarem zainteresowań jest szeroko pojęta interdyscyplinarna problematyka materiałów stykowych oraz inteligentne systemy zarządzania zasobami energetycznymi budynków. W obu przypadkach jest to tematyka badawcza odpowiadająca na potrzeby naszych czasów. To właśnie dzięki staraniom profesora badaniami prowadzonymi na uczelni zainteresował się Europejski Ośrodek Badań Jądrowych CERN.
Umowa ramowa, która została podpisana pomiędzy Politechniką Łódzką a CERN-em w kwietniu dwa tysiące szesnastego roku, dotyczy takich dziedzin nauki jak elektrotechnika, elektronika, informatyka, automatyka, mechanika, fizyka jądrowa i fizyka cząstek elementarnych. Więc to są dyscypliny, które są reprezentowane przez większość wydziałów na Politechnice Łódzkiej.
CERN to instytucja badawcza działająca w Szwajcarii, w której pracach uczestniczy około ośmiu tysięcy naukowców i inżynierów z ponad pięciuset instytucji naukowych na świecie.
Europejski Ośrodek Badań Jądrowych jest najpotężniejszą organizacją naukową w świecie. Wszystkie kraje liczą na to, że ich naukowcy zostaną wyróżnieni poprzez możliwość pracy w CERN-ie i współdziałaniu przy różnych badaniach w odkrywaniu zachowania się cząstek, zarówno tych, które docierają tu do Ziemi, jak i tych, które poruszają się w kosmosie. Katedra Aparatów Elektrycznych w swoim doświadczeniu i rozwiązaniach do tej pory ma pomysł, który w umowie ramowej z CERN-em ma zostać zrealizowany w postaci modelowego łącznika, który zostanie do CERN-u dostarczony po to, żeby rozłączyć nieoczeki-, nieoczekiwane prądy, które wyprowa-, doprowadzają do wyjścia ele-, nadprzewodzących magnesów z nadprzewodnictwa w czasie do około półtorej milisekundy. Dzięki temu CERN może nie zaoszczędzi, ale nie będzie miał awarii. A jak nie będzie miał awarii, to naukowcy z całego świata przez cały rok będą mogli prowadzić badania. Nadmienię tylko, że obecne rozwiązania, jakie znajdują się w CERN-ie, wyło-, rozłączają prądy stałe w czasach około dwudziestu milisekund. A zatem będzie to dwudziestokrotne przyspieszenie czasu rozłączania. A przy tej ilości energii, jaka jest zgromadzona w magnesach nadprzewodzących w wielkim zderzaczu hadronów L H C, każda milisekunda jest dla CERN-u cenna. Co to jest ten zde-, wielki zderzacz hadronów? Gigantyczny toroidalny akcelerator cząstek zwanych hadronami, który umieszczony jest sto metrów pod ziemią. Jego długość jest około dwudziestu siedmiu kilometrów, a średnica tego koła to jest około jedenastu kilometrów. Leży on pod dwoma państwami, pod Szwajcarią i pod Francją.
Jeśli rozwiązanie się sprawdzi, Politechnika będzie czerpała benefity w postaci opłat licencyjnych. Kadra naukowa i studenci będą mogli współpracować z najważniejszym ośrodkiem badawczym na świecie. Profesor Borkowski jest naukowcem łączącym problemy z rozwiązaniami, a studentów z rynkiem pracy. Jest współautorem unikatowego pierwszego w Polsce kierunku systemy sterowania inteligentnymi budynkami. To odpowiedź na potrzeby rynku i restrykcyjne wymagania dotyczące szeroko rozumianej efektywności energetycznej w sektorze budownictwa.
W Katedrze Aparatów Elektrycznych, tak samo jak i na świecie, trwają prace do tego, żeby w oparciu o technologię sieci neuronowych czy też logiki rozmytej doprowadzić do sterowania inteligentnego, to znaczy samouczącego się, tak żeby uwzględnić socjologiczne zachowania człowieka w budynku i na tej podstawie sterować tak automatyką budynku, żeby straty energii pierwotnej były jak najmniejsze. W tej chwili instalacje automatyki budynkowej, ponieważ są w większości rozwiązań sprowadzane z zagranicy, kosztują niewspółmiernie drogo do efektów uzyskiwanych. Szacuje się, że to jest między czterysta a pięćset złotych za metr kwadratowy. Naszym celem jest opracowanie systemu wraz ze studentami, pracownikami i tymi, którzy będą chcieli z nami współpracować, który będzie kosztował pięćdziesiąt złotych za metr kwadratowy. I to jest realne, zarówno zmieścić się w kosztach produkcji, jak i z, ze słusznym zyskiem dla producenta.
Prace nad nowym systemem sterowania budynkiem zostaną zakończone prototypem, którego możemy się spodziewać za, jak obiecuje profesor, rok do półtora roku. A dlaczego warto być naukowcem?
Warto być naukowcem, ponieważ jest się ciągle młodym człowiekiem, czasami bawiącym się jak dziecko.